Witam serdecznie, ja nazywam się Jan Konrad Klein, a to piętnasty, ostatni w tym przepięknym roku odcinek Audycji Sylwicznej. Zarazem pierwszy, bo na pewno nie jedyny odcinek, w którym nawiążę do iście multimedialnego fenomenu, jaki stanowi twórczość Sławomira Mrożka. I tak, jestem niezwykle przewidywalny, jeżeli chodzi o ulubionych autorów, do których nieustannie, obsesyjnie wręcz powracam, a którzy, co akurat nie jest zbyt dobre, przyćmiewają mi często dorobek wielu innych, dorobek, który mógłbym poznać lepiej, miast pielęgnować osobisty, niezachwiany i nieprzekraczalny kanon, który przecież tak mocno, tak otwarcie krytykuje, podsumowując zwyczajową tendencyjność, z jaką ocenia się zjawiska kultury. Jednakże trudno, wszyscy tępimy okopywanie się na danej pozycji i wszyscy będziemy się na niej okopywać, tępimy szkodliwą kategoryzację i w zasadzie nie możemy bez tej kategoryzacji funkcjonować. W obu przypadkach boimy się poznawczego chaosu, wobec czego nasze założenia są z góry ustalone, nasze racje tylko z pozoru mogą być poddawane jakimkolwiek wątpliwościom, a my sami tylko z pozoru dajemy każdemu tę utopijną, czystą kartę na początek znajomości. Mimo to jest w nas chęć konfrontacji, spotkania poglądów i nie widzę w tym większego paradoksu. Właściwie o tym, choć rzecz jasna nie tylko, opowiada być może najsłynniejszy obok tanga dramat Mrożka, czyli Emigranci. Jednocześnie mój krótki wstęp do mrożkologii robię też pod bardziej oczywistym pretekstem nocy sylwestrowej, której atmosfera jest bardzo świadomie w Emigrantach wykorzystana. Mrożek, kolejny autor po pewnym na G, zirytowany konkretnością bycia akurat Polakiem, albo raczej konkretnością bycia Polakiem, który jest tak za poetą wątły, niebaczny, rozdwojony w sobie, że aż pozbawiony jakiegokolwiek konkretu, należał przy tym do tej niemałej grupy nieistniejącej od dwudziestego wieku, ale już dużo wcześniej, polskich emigrantów, którzy właśnie, co im wielokrotnie zarzucano, z dostępnej im wygodnej pozycji dystansu próbowali okiełznać dla warsztatu skądinąd bardzo rozwijającą, złożoną duszę Polaka, już stricte w kontekście panującego wówczas w Polsce ustroju. Ustroju, który też budził w różnych okresach różne reakcje, o różnej temperaturze emocjonalnej. Ustroju, który dzielił się na przynajmniej kilka etapów, a który opisywany był przez autorów oddalonych, stosujących wobec tej już nieco odległej dla nich krainy odniesienia coraz to bardziej abstrakcyjne. Odniesienia, którego niemniej lekko zaznaczone źródło w polskiej mentalności wyróżniało takiego Mrożka na tle pozostałych dramaturgów współtworzących moim zdaniem najcenniejszy trend w dwudziestowiecznym dramacie, a może jeden z cenniejszych w długiej historii teatru, czyli teatr absurdu.
Natomiast Mrożek wyróżniał się czymś jeszcze. Nie chodzi nawet o to, że nie był taki jak ten na G, którego nazwisko tak często się u mnie przewija, że za pozwoleniem tym razem używam skrótu, którego emigracja wynikła z zupełnie innych okoliczności i który, o ile w niektórych spostrzeżeniach w ich kierunku mógłby być porównywany ze swoim młodszym kolegą Mrożkiem, o tyle G to zupełnie inna grupa w grupie, emigrant, który w ogóle nie doświadczył socjalizmu jako obowiązującej doktryny, wprost nie doświadczył P R L-u. Mrożek wyróżniał się zatem przede wszystkim w zestawieniu z Miłoszem, który owszem P R L-u na jego wczesnym etapie już doświadczył, a który w sposób zupełnie karkołomny Herbert sądził, że obrzydliwy. Próbował dokonać eksplikacji, ale i do pewnego stopnia apologii przedstawicieli polskiej inteligencji, którzy zachłysnęli się nowo wprowadzanymi ideami komunizmu i socjalizmu, używając do tego przykładów ze swoiście zinterpretowanego Hegla. Miłosz, należący raczej do pokolenia G, miał w swoim podejściu już od razu więcej dystansu, nawet przed rozpoczęciem okresu emigracji. Z kolei trzydziestoletni w momencie opuszczenia na długi czas kraju Mrożek miał odwagę, w przeciwieństwie do Miłosza, otwarcie wypowiadać się na temat własnej naiwności. Mrożek w ogóle uznawał, że podobni mu krótkowzroczni młodzi idealiści, wspierający nowo ustanowiony ustrój Polskiej Republiki Ludowej, nieco wcześniej w Niemczech z chęcią dołączali do Hitlerjugend, a następnie i do sił Wehrmachtu. W tej autorefleksji postąpił zatem zgodnie z zasadą, że egzorcyzmowanie wszystkich wokół powinno rozpoczynać się od dobitnego egzorcyzmu na sobie samym. Można to też określić w ten sposób. Mrożek poświęcił się analizowaniu zwodniczości wszelkich ideologii dopiero po tym, jak na niego samego szkodliwie, ale przede wszystkim skutecznie ona oddziałała. Emigranci są więc nierzadko występującą w polskiej kulturze, ale drugą od czasu Wyspiańskiego, na tyle celną, demaskacją idei klasowego zjednoczenia. I można obecnie wysuwać argumenty, które wysuwa się również przy omawianiu współczesnej recepcji dzieła Wyspiańskiego, że ten jaskrawy podział klas na chłopstwo i inteligencję należy raczej do podziałów historycznych. I mimo iż w przeszłości realnie, bezdyskusyjnie występował, współczesność nie dostarcza odpowiednich analogii, w konsekwencji i Wyspiański, i Mrożek stają się powoli anachronizmami. Przepraszam, ale to troszeczkę brednie. Jeżeli podział na chłopa i inteligenta nam przeszkadza, możemy go równie dobrze zamienić na dychotomię chama i mądrali, żeby nie mówić chama i mędrka. To są jednak zamienniki, kolejne formy, ale będące wyłącznie zamiennikami zupełnie elementarnego, czasem myślę, że najbardziej elementarnego podziału, jaki występuje wśród ludzi i w ludziach. A mowa tutaj o podziale na naturę i kulturę, przyziemność, instynktowność i pięknoduchostwo, iluzyjność z drugiej strony. Dopóki ten elementarny podział istnieje, dopóty wesele, jak i emigranci nie staną się anachronizmem.
I teraz można ponownie zastanowić się nad kwestią potencjalnego złączenia natury i kultury, aby tworzyły organiczną całość. Zazwyczaj ten koncept jest formułowany przez osoby, w których dominuje świat kultury, nie natury, a którzy to pod sztandarem ponadklasowego porozumienia i zrozumienia pragną skądinąd zdominować osoby natury, które mają pewną przewagę. Ale powód może być też bardziej ogólnohumanistyczny, ogólnoludzki, a nie klasistowski, choć nadal dotyczący klas. Potrzebujemy spowiedzi. Bez instytucji Kościoła potrzebujemy spowiedzi, potrzebujemy zetknięcia się z kimkolwiek, kto mówi ludzką mową. Być może czasem, i to bym wolał, z chęcią zrozumienia tego drugiego człowieka, choćby był kulturą dla naszej natury lub naturą dla naszej kultury. Ale istniejemy bez szans na to doskonałe zrozumienie. Wobec tego chcemy i ta potrzeba jest w nas nieujarzmiona, żeby się wygadać i to wystarczy. Podoba mi się przy tym interpretacja Tadeusza Nyczka, interpretacja emigrantów jako monodramu, oznaczającego, że Mrożek nie tylko autorefleksyjnie, ale samoświadomie zauważa u siebie, jak wcześniej zauważył wpływ ideologii, wewnętrzny podział na naturę i kulturę. Bo taki występuje, jak zaznaczyłem, nie tylko wśród nas, ale w nas. Mrożek, czyniąc taką spowiedź, remanent przed samym sobą, bez wahania stwierdzał, że przewaga jest mimo wszystko po stronie natury, stwierdzając zarazem prostą i zrozumiałą zależność, według której bez zaspokojenia potrzeb naturalnych niemożliwe jest wystąpienie potrzeb kulturowych. Do wyrównania szans nie dojdzie, aczkolwiek kultura daje możliwość uświadomienia sobie tego smutnego wniosku. A gdzie w tym wszystkim nowy rok? Tam, gdzie emigracja, czyli ucieczka i plan nowego zaczątku. Emigranci to dramat tak przygnębiający, również dlatego, że beznadziejną niezmienność ilustruje próbą porozumienia, do którego nie dojdzie, w noc sylwestrową, która niczego nie zmieni i dzięki której wyemigrujemy być może ze starego roku, ale nie wyemigrujemy od własnych problemów, braku wewnętrznej równowagi. Czy będziemy się jednak mogli choćby przed sobą wygadać? Oby. Tego na pewno życzę na nadchodzący rok. Dziękuję za uwagę. Następny odcinek będzie nosił tytuł Zatonięcie animacji.